Czy wiesz, co znaczy lagom? Już tłumaczę. Moja strona i też moja firma nazywa się Lagom, ale co to tak naprawdę znaczy? Wielu osobom lagom kojarzy się z szwedzkim słówkiem, które ma znaczenie akurat, nie za dużo i nie za mało. Ale skąd to słowo się wzięło? Wśród Szwedów i nie tylko krąży taka legenda, że wzięło się ono z tego, że wikingowie przekazywali sobie naczynie do picia i mówili, żeby pić tak, żeby starczyło laget om dookoła całej drużyny. I że z tego wyszło właśnie lagom. Ale nie jest to prawda. Jest to bardzo przyjemna legenda, którą zresztą sama wielokrotnie słyszałam, ale lagom tak naprawdę po prostu wywodzi się ze słówka lag, prawo. I taka jest prawda o słówku lagom. Daj mi znać,